Zapraszam na arcyciekawe porównanie nowości, bo to wciąż jest nowość. Dacia Jogger versus Volkswagen e, Touran. To są samochody, które mogą być siedmioosobowe. Ten jest siedmioosobowy, ten nie, ale pokażemy Wam, ile jest miejsca w siedmioosobowej wersji, bo taką też mamy dostępną, tylko nie możemy nią jeździć. Różnica w cenie między benzyniakami. Podstawowa wersja tego to jest jakieś sto dwanaście tysięcy, topowa wersja tego dochodzi do dziewięćdziesięciu tysięcy z gazem, czyli tak naprawdę mamy około dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech tysięcy różnicy w zależności od specyfikacji. Pytanie, czy warto je dopłacać do takiego oto pięknego Volkswagena? Obydwa te samochody w zasadzie robią to samo, czyli pozwalają nam wiele osób pojechać gdzieś daleko, ale każdy robi to nieco inaczej. Ten robi to w takim stylu, że raczej nie zostaniecie zauważeni, a ten trochę krzyczy, no bo umówmy się, ta wersja Extreme z tymi wszystkimi dodatkami, z tymi czarnymi felgami robi robotę. Ale od tego, czy samochód fajniej wygląda, dużo ciekawsze jest to, jak on wygląda w środku, jak wygląda ten trzeci rząd, jak wygląda drugi rząd i przede wszystkim, jak on jeździ. I to wszystko sobie zaraz sprawdzimy. Zanim wsiądziemy do środka tych pięknych samochodów, mały test, no bo jednak samochód budżetowy, samochód taki trochę bardziej dojrzały. Pytanie, jaki dźwięk wydają drzwi podczas zamykania. Najpierw Dacia, a teraz Volkswagen. No jest różnica. Wsiadamy najpierw do tego samochodu, a potem do tego. Zapraszam Was do wszystko mającej wersji Extreme. No, my rzeczywiście w niej kiedyś siedzieliśmy, dokładnie w tym samym egzemplarzu. On jest niestety pięcioosobowy. No, Dacia, mimo tego, że obiecała nam dać samochód siedmioosobowy, dała nam pięcioosobowy, ale pojedziemy do salonu i tam sobie porównamy, jak się siedzi w drugim i w trzecim rzędzie i ile jest bagażnika, dokładnie w takich samochodach. Ale to, co możemy, robimy tutaj, na tym aucie, które mamy. Jest tutaj bardzo, bardzo analogowo i tak naprawdę, jeżeli chodzi o materiały, no to one mają takie akcenty trochę lepsze. No ale generalnie, no wiadomo, że jest to auto budżetowe, fajne, wygodne fotele, wielka gałka zmiany biegów, automatyczny hamulec postojowy. No jest to wersja dobrze wyposażona, mamy tutaj automatyczną klimatyzację, mamy różne takie systemy, różne takie ułatwienia, które mają nam pomóc podczas jazdy. Na przykład dać sobie tutaj telefon i sobie nim nawigować. Piękna kierownica multifunkcyjna. No jest to dokładnie wszystko to, czego trzeba. No, jest to auto dobrze wyposażone, bo jest to auto topowe, ale co ciekawe, w Volkswagenie też trochę tego wyposażenia możemy mieć, mimo tego, że mamy wersję podstawową. I teraz zapraszam Was do tamtej wersji podstawowej. A tak wygląda Volkswagen. Jest to Comfort Line, ale wsparty o kilka dodatków, między innymi takie piękne fotele. E, nie są w wyposażeniu standardowym, no ale zobaczcie.
No trochę tak, jakbym sobie siedział w starym Passacie, wszystko tu jest analogowe, no może poza tym wyświetlaczem to jest taki minimalny powiew nowoczesności, ale mamy tutaj gałeczki. I coś, czego bardzo dawno nie widziałem w samochodzie testowym, czyli manualna klimatyzacja. Tutaj mały tip. Jeśli zamawiacie ten samochód, to nie dobierajcie sobie automatycznej, bo to bardzo wydłuża okres oczekiwania na ten model. A jest to model, który o dziwo nie znika z produkcji, mimo tego, że Sharan sobie zniknął, to Touran wciąż jest i co więcej, ludzie się nim interesują, wcale się nie dziwię. Vanów zostało coraz mniej, a to jest bardzo, bardzo fajny van. No i wyraźnie widać, to oczywiście mamy skrzynię D S G, wyraźnie widać, że jest to samochód wyższej klasy niż tamten, no ale do tego się należało spodziewać. Materiały są zdecydowanie lepsze, spasowanie jest zdecydowanie lepsze. Co ciekawe, podstawowe wyposażenie zostanie za niedługo wzbogacone, tego jeszcze nie ma w, konfigura-, w konfiguratorach, ale Volkswagen na dniach albo na tygodniach to podczas następnych tygodni to wprowadzi. Wiele systemów takich, nie wiem, utrzymania pasa ruchu i tak dalej, martwego pola stanie się w tym samochodzie standardowe. Więc to naprawdę będzie auto, które wszystko to, czego oczekujecie od tego, tego, tego typu samochodu, będzie miało. Ponieważ mamy wersję pięcioosobową Dacii, teraz się przejedziemy tymi dwoma samochodami, a dopiero potem będziemy sobie wsiadać do tyłu i pokazywać, gdzie jest więcej miejsca i gdzie się przede wszystkim zmieszczę, bo wiadomo, że trzeci rząd siedzeń jest raczej dla dzieci. W nieco droższym Touranie podstawowym silnikiem jest stupięćdziesięciokonny benzyniak, to jest jeden przecinek pięć T S I i ma cztery cylindry. Może mieć manuala lub D S G. Jest to motor, który ten samochód całkiem przyzwoicie rozpędza, bo z manualem mamy poniżej dziewięciu sekund do setki. Co ciekawe, spalanie według producenta, według W L T P też nie jest najgorsze, bo różnica między tym a tamtym samochodem na benzynie to raptem zero przecinek cztery litra na sto kilometrów. Tutaj w Dacii mamy tylko silniki benzynowe, to jest oczywiście jednostka H R, trzycylindrowa, jeden zero, w tym wypadku z gazem sto koni. Czas przyspieszenia do setki jest dużo gorszy, bo trzynaście i pół, ale oczywiście mimo tego, że na benzynie to spala nieco tylko mniej, to na gazie, a tutaj mamy instalację gazową fabryczną, jest dużo, dużo bardziej oszczędne, czyli oszczędzacie nie tylko w momencie, kiedy zakupicie, wynajmiecie lub będziecie leasingować ten samochód, ale także na stacjach paliw. Nawet mamy kamerę cofania, słuchajcie, w tym samochodzie.
No ale oczywiście nie jest to jakieś H D. Może H D to to jest, ale nie jest to cztery K. Ale kąt jest taki fajny, szeroki. Widać, że ta kamera jest u góry. Ma dosyć dobre pole widzenia. Spokojnie mogę sobie tutaj wycofać w tej bocznej drodze. No i proszę bardzo. Oczywiście jadę sobie teraz na gaziutku. I ten samochód bardzo przyzwoicie się na tym gazie zachowuje. Jasne, że precyzja działania tej skrzyni biegów manualnej nie jest najwyższa. Że odczucia jazdy tym samochodem są takie, no jakby wiem, w jakim jestem segmencie, tak? No nie ucieknę przed tym, że relatywnie mało, no bo jednak dziewięćdziesiąt tysięcy złotych to już nie jest mało. Pewnie w momencie, kiedy robicie z tego leasing, e, tudzież wynajem długoterminowy, no to się ładnie rozkłada w ratach miesięcznych. Ale jednak to już nie jest tani samochód. Pewnie, że można sobie zamówić podstawową wersję, która jest dużo tańsza. No ale jednak, jeżeli porównujemy ją do takiego Tourana, który powyżej stu dziesięciu tysięcy kosztuje, to raczej powinniśmy porównać do takiej wersji, która jest z topowym wyposażeniem. Przejeżdżamy sobie teraz przez progi zwalniające. Komfort jazdy tego samochodu jest duży. Oczywiście nie, nieco słychać ten napęd, no bo komfort akustyczny nie jest tutaj najwyższy, no gdzieś trzeba było te e, oszczędności poczynić. I rzeczywiście materiałów wygłuszających jest tutaj prawdopodobnie dużo mniej niż w tym Volkswagenie, którym za chwilę pojedziemy. Ale to też przekłada się na niższą masę, to też przekłada się na to, że ten samochód potrafi być naprawdę oszczędny, zwłaszcza kiedy się jedzie na L P G. No, ciężko się do czegoś przyczepić, ale oczywiście w momencie, kiedy tutaj siedzimy, kiedy widzimy te materiały, nawet w tej topowej wersji, czujemy ten zapach, który tutaj jest, bo jest specyficzny, no, każde auto jakoś tam specyficznie pachnie, to jednak wydaje mi się, że bliżej nam jest do tych doznań, które za chwileczkę sobie e, przeżyjemy w Volkswagenie. Może to jest kwestia przyzwyczajenia tego, że jednak do Volkswagenów jesteśmy od lat przyzwyczajeni, ale wydaje mi się, że gdzieś te wszystkie oszczędności zostały poczynione. Ale też z drugiej strony dwadzieścia parę tysięcy złotych piechotą nie chodzi. No przy okazji sobie zawracamy. Mimo tego, że ten samochód jest dosyć długi, to nie, chyba się muszę schować, bo tam jakaś skania pędzi. Szambiarka. <laughs> Nie biorą chłopcy jeńców. E, mimo tego, że ten samochód jest dosyć długi, to nie ma problemów z takimi rzeczami, jak tutaj z takim zawracaniem. Jest też dosyć relatywnie wąski. Myślę, że to jest taka, taka szerokość auta kompaktowego. Eee, no bo kiedyś Dacia robiła te samochody tak trochę na klasie B, ale tutaj myślę, że spokojnie możemy już mówić o klasie C.
Mm, myślę, że do Dacii najlepiej pasuje słowo poprawna. Ten samochód jest poprawny. Jestem ciekaw, jak jeździ Volkswagen w porównaniu z tym takim doznaniem, którego tutaj doświadczyłem. I dlatego teraz sobie pojadę Volkswagenem, a potem pojedziemy do salonu Dacii, gdzie stoi wersja siedmioosobowa i tam sobie powsiadamy i do tyłu, i do drugiego rzędu, i do trzeciego rzędu. Zobaczymy, jak wyglądają bagażniki w momencie, kiedy mamy wersję siedmioosobową, no bo w końcu jest to test siedmioosobowych samochodów, dlatego tak, a nie inaczej zrobimy. No i teraz Volkswagen. Tutaj nie ma czegoś takiego jak kamera cofania, mamy klasyczne czujniki z przodu i z tyłu. Właśnie pytanie, czy w podstawowej wersji one są. Być może po aktualizacji będą. Tutaj wydaje mi się, że zostały dokupione jakimś pakietem. Jest to bardzo prawdopodobne w przypadku tego modelu. No i zdecydowanie gorzej się jedzie do tyłu w momencie, kiedy nie widzę tego wszystkiego, co widziałem w Dacii. A, proszę bardzo. I jedziemy. No oczywiście jest spora różnica, jeśli chodzi o doznania z jazdy. No bo musi być, nie może być inaczej. Samochód jest lepiej wyciszony, no nawet materiały w dotyku są lepsze. Mam czterocylindrowy silnik, który jest dużo mocniejszy. No jestem takim klasycznym vanie, a jednak mimo tego, że vany odchodzą do lamusa, to lubię ten segment. Nie mogę powiedzieć, że nie. No bo trochę taki samochód, no, nawet pasuje kolor tego, tego Tourana, on jest szary. Trochę taki samochód, którym sobie spokojnie można przemykać niezauważonym z jednego miejsca Polski w drugie. No, oferuje gigantyczną przestrzeń, taką przestrzeń, która powoduje, że nie tylko dzieciaki tutaj wejdą i bagaże, ale też od biedy można ściągnąć koła w rowerze i spokojnie gdzieś tam sobie z tyłu wpakować. Zwłaszcza, że tutaj w Touranie, to za chwileczkę wam pokażę, jak dojedziemy do Dacii, no są niezależne fotele z tyłu, więc każdy sobie można niezależnie złożyć. I przy czterech osobach na przykład wpakować tutaj dwa rowery do tyłu, no pewnie trzeba je dobrze przypiąć, ale no jakby możliwości przewożenia tych różnych rzeczy jest multum, bo przestrzeni jest w tym samochodzie bardzo, bardzo dużo. Mamy fajną, wysoką pozycję za kierownicą, genialną widoczność, to jest coś, co zawsze mi się w vanach podobało. No oczywiście nie mamy tej takiej lekkiej terenowości, którą oferuje między innymi Dacia, a przede wszystkim suwy, które teraz zyskują na popularności i które skasowały segment vanów, bo vanów jest coraz mniej na rynku. No ale szkoda, naprawdę szkoda tego segmentu, bo to jest bardzo fajny, wygodny samochód, nie ma tego takiego sztywnego resorowania, jak to często w suwach bywa. Ale w sumie w Dacii też go nie ma, też jest wygodniej. No tylko tutaj te doznania takie akustyczne są zdecydowanie lepsze. Teraz trochę gorszej drogi, a może poczekajmy, aż ta ciężarówka przejedzie. Wjedźmy sobie w dziury.
No, jest niżej niż w suwie, ale myślę, że spokojnie byśmy dali radę na bocznych drogach tym samochodem. Teraz drą mi się czujniki parkowania, które zobaczyły tutaj nieco zielonej trawy. No i zobaczmy, jak ten samochód sobie poradzi podczas wyjeżdżania z tych dziurek. Tylko nas minie ta ciężarówka. Jak to w wanie dużo półeczek, schoweczków, składany fotel tutaj z przodu. I jedziemy, wyjeżdżamy z dziury. Nie, no nie trzeba mieć suwa. Do tego, żeby pojechać sobie polną drogą, to oczywiście nie była polna droga, tylko dziura, ale trzeba to powiedzieć jasno, staliśmy się ofiarami mody na samochody uterenowione, które z terenówkami nie mają już nic wspólnego. Teraz gorsza droga, troszeczkę zaczyna być słychać zawieszenie tego samochodu, ale dalej są to takie, taki hałas, który spokojnie można zaakceptować, a ta droga jest naprawdę tutaj dziurawa i pewnie nie jeden samochód wydawałby gorsze dźwięki na niej. Przed nami salon Renówki, Dacii. Tak jak Wam obiecałem, teraz sobie zajrzymy do siedmioosobowej wersji Joggera, a przy okazji od razu będziemy się odbijać od tego samochodu, w którym właśnie teraz siedzę, bo on jest siedmioosobowy. To jest Jogger siedmioosobowy, niezarejestrowany jeszcze specjalnie na nasze potrzeby, udostępniono nam go z salonu. W wersji siedmioosobowej mamy taki oto bagażnik. Producent podaje sto sześćdziesiąt litrów, no ale jest to klasyczny bagażnik w wersji siedmioosobowej tej wielkości auta, za dużo tutaj nie zmieścicie. No i jeszcze jest kwestia z czymś takim, że jak chcecie mieć wersję siedmioosobową, to roletkę trzeba zostawić w garażu. W Touranie nie ma tego problemu, bo roletka znalazła sobie takie bardzo ładne miejsce tutaj pod, pod podwójną podłogą bagażnika. A jeśli ją zostawicie, to macie jeszcze miejsce na szpargały, jeśli ją zostawicie w garażu oczywiście. No ale bagażnik przy siedmiu osobach również nie grzeszy wielkością. Raptem jakieś dwie torebki można tutaj wpakować, więc pewnie jeśli chcielibyście jechać w siedem osób na wakacje, czekają Was i w jednym, i w drugim samochodzie boksy dachowe. Na szczęście relingi są, także wystarczy poprzeczki, można sobie montować. No ale nie o to chodzi. Głównie te siedem miejsc, ten trzeci rząd wykorzystuje się awaryjnie. I jestem ciekaw, w którym z tych trzecich rzędów jest więcej miejsca i jak wygląda sytuacja w drugim rzędzie. Zaczynam od Dacii. Zaczynam od drugiego rzędu Dacii. Oczywiście już tutaj siedziałem. Oczywiście fotel ustawiony pode mnie i miejsce mam tutaj pod dostatkiem. No, oczywiście ta pozycja jest taka nieco wyższa. Mówiliśmy o tym podczas testu tego samochodu. No i kanapa jest taka, że jest jednolita. Mimo tego, że te miejsca są tutaj podzielone, to nie możemy tego przesuwać indywidualnie. Jest dzielona dwa do trzech. No, bardzo zacny samochód, jeśli chodzi o drugi rząd. Teraz siadamy do Tourana. W Touranie wszystkie trzy miejsca drugiego rzędu są indywidualne. Dzięki temu możemy sobie je przesuwać w skrajnym położeniu.
Ilość miejsca jest bardzo zbliżona do tamtego samochodu. Nieco więcej nad głową, ale generalnie jeżeli chodzi tutaj o przestrzeń, jest tak samo dużo. Touran jest minimalnie szerszy i tutaj rzeczywiście na środku jakaś nieco szczuplejsza osoba spokojnie sobie może usiąść. No i to, że ta kanapa nie jest podniesiona w stosunku do tych przednich miejsc, znaczy troszeczkę jest, ale nie jest tak bardzo. Ma się wrażenie, że się siedzi jak bardziej na wysokości pasażerów z przodu. Także jeżeli chodzi o drugi rząd, to jeden i drugi samochód super wypadają. No i teraz pytanie, jak to wygląda w trzecim rzędzie? Zaczynamy od Dacii. Ogromnym problemem w tego typu samochodach, takich, które nie są za duże, a są siedmiomiejscowe, dla takich osób jak ja, jak mają sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, to jest wsiadanie do tyłu. A w Dacii tego problemu nie mam, bo zobaczcie, co zrobiono. Tak się pięknie nam oparcie składa, a do tego możemy sobie zrobić coś takiego i miejsca do wsiadania jest po prostu multum. Trzeba jedynie uważać, żeby tą kanapą, jak się opuszcza, nie przywalić sobie tu tym elementem w stopę, tak jak zrobiłem, jak pierwszy raz tutaj wsiadałem. I jest to mega zaskoczenie, bo ja się tu bez problemu zmieściłem. Co więcej, byłbym w stanie tu jechać jeszcze z jedną osobą. Mam miejsce nad głową, mam miejsce na kolana. No wow, to jest naprawdę, naprawdę szok. Tego się nie spodziewałem, jeżeli chodzi o ten samochód. No bo nigdy wcześniej nie miałem wersji siedmioosobowej. To jest pierwszy raz, kiedy z taką wersją mam do czynienia. I to jest naprawdę samochód siedmioosobowy. Idziemy teraz do Volkswagena. Usiądę sobie najpierw z tyłu w takiej wersji, gdyby tutaj miała być jak największa ilość miejsca, no bo oczywiście, tak jak wam pokazywałem, to jest tutaj regulowane. W momencie, kiedy największa ilość miejsca wchodzi, no też się łatwo wchodzi, nie ma problemu, tutaj fotel się fajnie przesunął. Ale czy ja się tutaj zmieszczę? No, tutaj jest zdecydowanie mniej przestrzeni, zarówno nad głową, jako, jak i tutaj na wysokości kolan. No jest to takie miejsce, gdzie musiałbym siedzieć sam i to tak, no byłoby mi mega niewygodnie. Ale inna opcja jest taka, że troszeczkę przesuniemy sobie ten fotel do przodu. Teraz minimalnie przesunęliśmy ten fotel, yy, czyli tak, no tutaj już raczej dorosła osoba nie usiądzie, to już jest raczej miejsce dla dziecka. Wtedy z tyłu może usiąść dorosła osoba. Trochę bez sensu, nie? Albo tutaj siedzi dorosła, a tu dziecko. No innymi słowy, nie jest to pełnowymiarowy siedmioosobowy samochód, a to mogę powiedzieć o Dacii. Także tutaj dla tańszego samochodu duży, duży plus. Jeżeli chodzi o test samochodów siedmioosobowych, zdecydowanym zwycięzcą jest Dacia, bo ona jest pełnoprawnym samochodem siedmioosobowym. Do tego jest tańsza, no bo te dwadzieścia kilka tysięcy złotych piechotą nie chodzi, nawet jeśli rozbijacie to sobie na raty leasingu bądź wynajmu długoterminowego. Do tego może mieć fabryczny gaz, lepsze, lepsze wyposażenie i tak dalej.
Ale Volkswagen Touran też ma zalety. Przede wszystkim to jest jego silnik, który ma dużo więcej mocy, który ma cztery cylindry. Jest to samochód lepiej wykończony, mimo tego, że być może nie ma paru ekstrasów, które tutaj są za dużo niższą cenę. To jeżeli chcecie jeździć trasy i niekoniecznie zależy Wam na tym trzecim rzędzie, jeżeli to ma być rząd awaryjny, to chyba ten samochód jest fajniejszy.
Really, y'all don't notice y'all in danger. I'm a threat, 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 threat.